Siemaneczko, tutaj Szymon i się nagrałem swój kolejny odcinek serii Minecraft. No i dzisiaj jesteśmy znów na pięknych Szymonowicach. Jak widzicie, jestem z Michałem, czyli z
Tak. Siema widzowie, siema.
naszym członkiem Szymonowic. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijajcie na kanał Michała, na mojego Instagrama, TikToka, linki macie w opisie.
Siemano.
No i przejdźmy do odcinka, bo tak sobie widzowie...
Dokładnie, lajkujcie, subskrybujcie, zostawcie dzwona.
No, dobra.
Tak.
No i chodź, Michał. Bo Michał...
Bo my, nie, ogólnie to będzie taki luźniejszy filmek, jakby idziemy sobie do parku, czekamy w sumie na zachód słońca, bo zaraz w sumie będzie ciemno.
No.
I no, i dzisiaj mamy takie plany, żeby wybudować...
I obserwujemy ptaszki. Ptaszki na początku też będziemy.
Tak, obserwujemy, ale też, żeby widzowie się nie nudzili, będziemy dzisiaj na przykład, nie wiem, oceniać domy na przykład. Znaczy nie na przykład, my to ustaliliśmy już wcześniej.
Będziemy jeszcze jakieś tam rzeczy robić. Resztę się przekonacie w naszym części odcinka.
Ale to tak.
Jest. Ja sobie ptaszki obejrzę.
No, na razie to...
Kurde, żadnych na razie nie widać.
Czekaj, tutaj może są, ho. O, tu są ptaszki. Patrz, ile ptaszków.
I co jest? Dobra, ej, mega fajne.
Ćwierkają. Takie miejsce sobie znalazły. Super, no. Tyle ptaszków. No i ogólnie właśnie, może, czekaj, ile jest tych niebieskich w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ptaszków tych niebieskich.
Ej, tak szczerze to nie wiem.
Dobra.
Ale ja myślałam, że ja jakieś mawy będę widział, czy coś takiego. Kurczę.
<laughs> Kurde. Dobra, nieważne.
Ten
Chodź może tutaj do parku głębiej. Może właśnie, patrz, tutaj jest sarenka chyba.
Sarenka?
No, patrz, jaka sarenka ładna.
A ta, no!
No, o, patrz, jak się kręci.
Co?
Wow, ale fajna.
Zbugowała się. O, dobra, odbugowałem ją.
No. Chodźmy może tutaj pod wodę. Może coś w wodzie właśnie, może jakieś rybki pooglądamy.
O cholera, wpadłem. Nawet dobra.
Patrz, jest nawet jakaś kaczuszka.
Kaciuśka, no nie bij kaciuśki!
<laughs>
Bo ja cię zamienię wtedy w kaciuśka.
Ale one, ej, patrz! Ktoś tam płynie!
Ej, co jest?
Ej, co jest?
Co jest?
No, czyżby nowy gracz na Szymonowicach?
Ej, co jest?
Jo!
Ej, kim jesteś?
Siema!
Kim jesteś?
Kim jest?
Czekaj, nie, ja się boję jego. I co on robi? Wypływaj! Na komisariat już!
Wow!
Na komisariat idziemy z nim.
Chodź, chodź z nami na komisariat.
Chodź, chodź. Mordo, chodź.
Ej, co jest? Ale nie rozumiem.
Ej, dobra, musimy...
Musimy coś... Ale jak? Przecież my nikomu nie podawaliśmy IP.
Wyszło tak.
Ja mam swoje sposoby.
No
Ej, co jest? On coś powiedział! Ej, co jest? Ty umiesz mówić?
ej, jak się nazywasz?
Sebastian.
Aha.
O!
Ej, to git, dobra. Ej, ale jak biłeś? Przecież IP nie było.
To dobra, to nie, dobra, to...
Jak zgadowałeś IP?
Ej, no nie wiem, może jakoś się dostał.
Czy jak?
Ej, ale no dobra, no to...
Znam swoje
Ej, to...
sposoby.
Czyżby widz wbił? Czyżby widz wbił jakiś? Ale to jest... W ogóle to jest dziura!
Ja.
Czemu to jest dziura? Dobra, chodźcie do mojego gabinetu, bo musimy wyjaśnić przecież. To jest jakieś...
Chodźcie, chodźcie.
Nie.
Ej, dobra, no to...
Dobra, ej, ale to jest jakieś naprawdę dziwne.
Ej, dobra, w sumie...
Jakieś dyfy... Nie, dobra, dziwny ma nick.
Może, ej...
Nazywa się Sebastian, ma dziwny nick.
Może chcesz tego...
Ej, dobra, już jest w ogóle zachód słońca, musimy...
Może chcesz tego... Czekaj, daj mi powiedzieć.
Masz tu jedzenie.
Może chcesz z nami mieszkać? Bo nie mamy w ogóle żadnych osób na serwerze.
Ale słuchaj, ale musimy to obgadać, przecież gościu to jest...
No,
On może przecież rozprzestrzenić nasze IP. Nasz serwer może być zagrożony.
Nie, no spokojnie, nie mów tak na razie, bo nie wiemy.
Ja mu jeszcze nie ufam.
Może go przyjmijmy pierw.
No niech ci będzie, ale...
Ja mu trochę ufam już.
Dobra, chodź.
Chodź może do sądu, do ratusza.
Oprowadź. No właśnie, no.
Pierw.
Obgadamy.
Bo skoro już jesteś na naszych Szymonowicach, no to skoro każdy członek ma...
Ale słuchaj, bo on może rozprzestrzenić... Ale on może rozprzestrzenić IP.
Ale dobra, ale nie no, na spokojnie.
Wtedy ludzie wbiją nam na serwer.
Czy ja w ogóle
Nie, no co ty.
byłem tu wcześniej jeszcze?
Bo tak, no to skoro już jesteś na naszych sobie Szymonowicach, to możemy cię podarować pieniążkami, żebyś, bo jak tu masz już mieszkać, to żebyś miał dowód na, chociaż osobisty.
Słuchaj, na spokojnie musimy się przygotować, czy on na pewno nie zniszczy nam serwera, bo jakby to on może nam jeszcze zniszczyć serwer.
Nie no.
Ale jeśli nie byłem, ja już tu byłem wcześniej.
Wydaje mi się, że jest tak.
Jak było wcześniej?
Co? O kurczę, to może przed nami tutaj był.
No.
Nie, niemożliwe, gościu, ja przecież ja stworzyłem ten serwer.
Ej, to może... Ale czekaj, ale słuchaj, słuchaj, pamiętasz przecież jak my tu byliśmy, to tutaj był taki malutki domek, który potem zburzyliśmy.
Ej, no.
I to mój.
To może być jego.
Ej, właśnie, bo to była taka tajna...
Ej, to ma już jakiś sens.
To był... No, dobra.
Dobra, no to w takim razie dam ci dowód osobisty.
Yo. Na razie możesz... Na razie, ale najlepiej, żebym na razie może zamieszkał u ciebie, bo jakby ja nie mam innych pokoi w moim domu.
Właśnie tak mi się wydaje też, żeby zamieszkał właśnie u mnie w domu na razie, póki jeszcze nie ma swojego domu, bo wiesz, jest, ale kurczę, super.
Ej, widzowie, ale to jest jakieś naprawdę.
Mega. Co on robi?
Wow! Dobra, chodź.
Dobra, chodź. Nie wariuj już tak.
Chodź, chodź.
A ile ty masz...
Chodź do mnie do domu. O, już się ściemniło.
Kurde, no ale ja zdziwiony jestem trochę.
Aha.
Ja tak samo. Dobra, chodź do nas do domu.
Otwieraj to.
Oj, przepraszam. Muszę otworzyć już.
Ten, co pistolet bierze w łapę. Kurde.
No, chodź może na górę. Dam ci tutaj taki pokoik na razie, żebyś mógł sobie tutaj spać.
Tu masz garderobę. Tu masz garderobę.
Garderobę masz tutaj.
Ja tu się zamykam. Idźcie ode mnie.
No i co? I może prześpijcie się u mnie w domu i od razu oprowadzimy go następnego dnia po Szymonowicach. To kładź się spać, my też się kładziemy i zaraz do ciebie wrócimy.
No.
Chodź, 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 Szymon.
No dobra. Kurde, ja nie mogę wyjść. Dobra, będę spał. <laughs> Będę spał, dobra, XD.
Okej. Dobra, idziemy spać. No to dobranoc, panowie. Ale piękny dzień.
Dobra. Ten, co wyrzuca klucze.
No to chodźmy do...
Wstaje i wyrzuca klucze, kurde. Siema, dobra.
O!
Idziemy cię oprowadzić.
Siema, dobra.
Ej, ja już powiem, panowie, że ja już tu byłem i troszeczkę zwiedzałem,
Ej.
Ale...
jak was nie było.
Aha, ale skąd odgadłeś IP?
Aha, to tu jeszcze byłeś.
Co, oglądałeś mnie i coś... Jakby coś było napisane? Nie rozumiem.
Pewnie może niechcący coś wypłynęło, jak na przykład wyszliśmy przez przypadek. Nie wiem, ale dobra, to później będziemy jakoś się nad tym zastanawiać.
A może to, bo ja raz stworzyłem portal do Netheru, może... Albo, bo ja raz napisałem na tabliczce IP serwera. I może ktoś to zobaczył.
A, no właśnie.
Nie wiem jak, ale może ktoś to zobaczył.
Też może być.
Dobra, ogólnie to jest dom Michała. Tam tutaj buduję latarnię. Tu jest jego Orlen Michała.
Mhm.
No.
Tu jest moja restauracja.
W przyszłości będziemy normalnie płacić pieniążkami i będziemy mogli normalnie kupować auto, jak będziesz miał auto, to będziesz mógł tankować paliwo.
No i mega ogólnie. Tutaj mamy ul, nie wiem dlaczego.
No przyroda, przyroda, a co?
A kogo to jest dom?
Tu jest mój domek. Nie wiem dlaczego tu nie ma mojego szkiełka. Panie Michał, ja po policję zadzwonię.
Oj, <laughs> tego nie miało być w odcinku.
Czy ty jesteś normalny?
Dobra, to później naprawimy, spokojnie.
Czy ty jesteś normalny? Nienawidzę cię.
To nie miało być w odcinku, zapomniałem, że zniszczyłem ci, bo wtedy się wkurzyłem.
Ja pierdzielę, nienawidzę cię.
No dobra, no to tutaj jest szpital ogólnie.
Ogólnie tu jest nasz ratusz, a ten debil Michał cały czas to...
Tak. Najgłówniejszy na Szymonowicach.
Ten Michał cały czas to nazywa, kurde, sąd, nie wiem dlaczego. To jest oczywiście nasz komisariat policji, już go poznałeś bardzo dobrze i bardzo źle. To jest jakiś McDonald's Michała jakiegoś, to jest park nasz, z którego przypłynąłeś.
<laughs> No. Aha.
<laughs> To jest moja warsztat, no i ogólnie mam jakiś duck egg i walę w ciebie.
Jakiegoś Szymona. Dobra.
Tu jest moja żabka, tu jest dom Bartka, jeszcze jednego członka.
Tu jest szpital jakiś, nie wiem dlaczego.
Ale niestety on na razie go nie ma.
No i to jest ogólnie nasze Szymonowice piękne i tu jest przyroda i ogólnie... O cholera.
A, no właśnie, było nie bić przyrody.
Nie!
A.
Pomocy! Cholera!
<gasps> Ile pszczół wyleciało.
O cholera! Ten jest już z grubej broni, palny i pali!
Nie!
Tylko nie we mnie.
Dobra, zajmiemy się naszym nowym członkiem. No tak, na razie możesz mieszkać u mnie w domu
Piękny pies.
No.
i będziemy wszystko tutaj rozwijać w Szymonowice. Masz oczywiście jedzonko. Po prostu witamy cię serdecznie.
To jest w mojej restauracji.
Witamy cię serdecznie na Szymonowice.
Dobra, ja się miodku napiję.
Czuj się jak w domu.
O nie! Zabrałem wam tylko troszkę miodku. <laughs>
<laughs>
Nie, no jak cholernie.
Dobra, nie zabijam tych pszczół, bo...
No.
A nie, one i tak już zginą same. Dobra, nie ma co.
No tak, bo mnie urządzą. No ja mam mało HP pomocy. Nienawidzę cię.
A wy jak macie na imię, bo wy się nie przedstawiliście?
A, ja mam na imię Michał.
Właśnie, no ja jestem Szymon, to jest Michał właśnie.
Właśnie, nie przedstawiliśmy się.
Otwórz mi te drzwi, bo ci je zniszczę. Niszczę ci drzwi.
Dobra, już idę.
Ej, Szymon, nie wiem jak wam, ale ja ten już domek budowałem na singlu.
No niestety, bardzo mi przykro. <laughs>
Więc znajomy jakoś dom.
Daj tą kłódkę, która tu była.
Nie mam kłódki żadnej tutaj.
Ale hotel co?
Dobra, okej, nieważne.
Ej, bo muszę wam przyznać, ale hotel co? Wygląda jak kloc?
No ja ci dam kloc, kurde. To jest hotel jeszcze sprzed modów na tym serwerze.
No, to jest hotel, który był tu od samego początku. To i wygląda jak kloc, bo jest klocem, ale to jest historia i to nigdy nie zniknie z Szymonowic.
No ja ci zaraz... Chodź tu na solówę, ty kurde. Ty parówo zgniła.
Ale patrz jakie mechanizmy! Kurde, patrz jaka winda!
Czekaj.
Siema, Berek,
O ty!
O kurczę.
Berek. Kurde.
I chyba szkło jakieś zniszczyłem.
No i masz wpierdziel.
<laughs> Nie no, żartuję.
Ty łebie, ty. No nie bij mnie! No i masz zniszczone drzwi.
Panowie, co wy się widzieli?
Przepraszam. Nie, my tak zawsze, bo no, to są bronie ogólnie, dostaniesz też broń, jak będziesz miał pozwolenie od policji i wszystko.
On nigdy nie dostanie broni.
No to ogólnie
No i to jest ogólnie Szymonowice. I widzowie, widzimy się w następnym odcinku.
tak.
Bardziej się w następnym odcinku z nim poznamy.
Tak, to taki krótszy film, taki krótszy film.
Ogólnie nam może troszkę nam pomoże, bo to taki krótszy filmik. No więc trzymajcie się. Pa, pa!